Siema, siema, witam z odcinka osiemdziesiątego piątego. osiemdziesiąt piąty, tak jakoś tak. Dobra, klikam tryb jednoosobowy i lecimy. Dobra, jesteśmy już. Chyba muszę iść po herbata na... Hmm. Kurde. No dobra, to musimy iść do kopalni mojej. Nasionka, będziemy iść, tylko muszę iść po irona do kopalni jakiejś. Na schowam nasiona. Dobra, to ja idę do kopalni. Kilofy, no może być. Dobra, to idziemy. Hop. I dzisiaj będę musiał to wykopać tego irona. To jest kopalnia moja, zobaczycie nową kopalnię. Będzie nikt nie napadnie mnie. No, jest moja kopalnia, dobra. No i co, ja idę kopać i widzimy się, jak wykopię jakiegoś tego irona. No. Mamy, mamy widzowie irona. Zobaczcie, ironik. Może trzy będzie. O, chyba będzie. Proszę. O, jest, jest. Elegancko. Dobra. No i co, ja happy. Mogę już wracać. Zobaczymy, czy jest noc, czy dzień. Ale pewnie będzie dzień jeszcze, bo w nocy jeszcze nie powinno być. O, noc jest. No to co, ja chyba będę czekał w jaskini, może wykopię więcej ironu, mamy sześć. To na jedno wiadro. Jedno wiadro. Kurde, dobra. Mm. Będę iść to w nocy, bo niebezpiecznie w nocy, co, co z tego, że mam kawałek do domu, ale... No i bat, bat jaskini. Ja sobie pokopię jeszcze chwilę i, i wrócę do was, jak coś wykopię. To siema. Widzowie, widzowie, mamy lapisik. Lapisik, lapisik sobie kopiemy. O, elegancko. Niebieski, fajny, lapis lazulisik. No i git, spoko, trochę tego lapisu wpadło. I no mamy trzydzieści tego, to, to dużo tego, ja pierdzielę. No całkiem nieźle, dobra. Jeszcze trochę pokopię i wracamy, wracamy, zobaczymy, czy będzie dzień. Może chyba będzie dzień.
No, kiedy mi się zaraz zwalił w rękach. O. Dobra, ja powoli idę. Ja idę powoli. Mi się nigdzie nie spieszy, jedzenia nie mam za dużo, muszę iść sobie zrobić, jak to się mówi, farmę, farmę muszę zrobić. Dobra, widzimy się na mojej bazie. Bazie. Jesteśmy już na bazie. Idę sobie tutaj od zapisik i musimy przepalić tutaj tego pół staka węgla. Dobra, drewno to, siup. Dobra, niech się przepali. Koty miauczą mi. Dobra, drewno tutaj, to, to, to. Musimy szynkę jeszcze jedną zrobić, tylko gdzieś indziej. Muszę sobie tutaj zbudować moje... Gdzieś tutaj zbuduję. Co to jest? O, tutaj będzie mój magazyn, o. Świeczkę damy tutaj, o. Tutaj będzie chyba magazyn. O, tutaj kolejne szynki będą. O, tak damy, o, jak ładnie. Dobra, trzeba zbudować szynki. Yy, jak to się budowało szyneczka? Piecyk, nie? Co ja raz, dwa, git. Na zdrowie. No i się przepaliło. O, jest git. No i sobie zbudujemy wiadro. Wiadro, wiadro, gdzie to było wiadro? O, jest wiadro. Na zdrowie. Mamy wiadro i będziemy iść nasiona zrobić. Znaczy ta farma. A nie wiem, gdzie to farma, to się na górze damy farmę. Jeszcze łotykę zrobię. Łotykę zrobimy z tego buku, buku, buku. Kamienną. Dobra, to idziemy nasiona zrobić. Idziemy sadzić. I tam mamy wodę, co nieco na luzie. Dobra, na górze zrobimy tutaj moją farmę. Tylko przydałoby się schody zrobić do góry. A to się zrobi chyba w kolejnym odcinku. To było w tym odcinku chyba na tyle. Albo jeszcze coś możemy zrobić. Mm, nie, to w następnym odcinku zrobimy, dobra. W następnym odcinku będzie farma, więc w tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się i papa. Papa do, do następnego. Po.